Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i dzisiaj na żabce Mereza mamy, widzowie, dzień, w którym będę chciał kupić hyperka, dosłownie. Jak to zrobiłem? Tak jak ostatnio udało mi się, widzowie, odpalić tutaj trade'a, już wam pokazuję, wbijam pas trzy, nabiłem sobie kolejne konto i przerzuciłem, widzowie, tym razem jeden Future Crate wyszedł, no i mniej time crate'ów, ale to ogarniemy. Mamy oczywiście Scientistę, mamy Guardiana i widzowie, jestem tak już zmęczony tym graniem, że naprawdę ja nie wiem, widzowie, dlaczego ja to robię, ale w sumie, nie no dobra, wiem, dlaczego to robię, bo po prostu chcę wam pokazać, że da się wbić jak najbardziej na evencie bardzo dużo gemów i lecimy, widzowie, oczywiście na Trading Plaza. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem, bo w kolejnym odcinku, gdzie już będę grał na moim głównym koncie najpewniej, no to na tym głównym koncie, widzowie, rozdam trzy godly upgraded Titan Cinemamenów, słuchajcie, będę wysyłał, także pamiętajcie o tym, bo dzisiaj wybieram osoby i będziecie na odcinku mieli rozdanie takich trzech, widzowie, godly, także zapraszam, też będzie można wygrać i sobie troszkę zarobić. Totalnie losowo wybieram z komentarzy, także widzowie, co jakiś czas takie losowania mm, z komentarzy będę robił. Dodatkowo mamy też losowania na Discordzie, na żabkach Mereza, macie oczywiście link w, widzowie w opisie. No i generalnie myślę, że możemy zaczynać. Troszkę dzisiaj jestem taki nieogarnięty, także przepraszam, ale widzowie, no to już kwestia... Ej, czekajcie, coś... A, ktoś kupuje już, dobra, bo ja w sumie mam tutaj wystawione, zapomniałem, że miałem wystawione po te pięćdziesiąt pięć, czyli tak, ktoś dał pięćdziesiąt, no to lipa, widzowie, lipa totalna. Dobra, myślę, że możemy tutaj Future Crate, widzowie, bardzo fajnie schodzą po tysiąc dziewięćdziesiąt, albo nawet dajmy, wiecie co, dajmy tysiąc osiemdziesiąt, niech ziomki mają, proszę bardzo, pierwszy Future Crate, drugi, widzowie, tutaj damy jeszcze trzeci i będziemy latali po plazach. Myślę, że to będzie najlepszy sposób i w ogóle to był najlepszy sposób, żeby zdobyć hyperka. Znaczy, jeszcze go nie zdobyłem, widzowie, także nie mogę powiedzieć, że na zdobycie, no bo jeszcze tak dokładnie nie wiem, ale dajmy, dajmy nawet tanio tego scientistę, nie ma, widzowie, co się tutaj bawić, chociaż niby za tyle czasu, co poświęcam, to powinienem troszkę wziąć za to, ale niech już będzie, widzowie, niech będzie troszkę taniej. Dajmy Guardiana, Guardian będzie sto siedemdziesiąt gemów i teraz tak, widzowie, mamy wystawione postacie, pora na crate'y i crate'y to bym dał za pięćdziesiąt pięć, ponieważ, widzowie, na pewno, wydaje mi się, że na pewno zejdą na jakiejś tam plazie. Czy wiedzieliście, że na BloxBoom możecie kupić sobie jednostki w T T D i bot wam je dostarczy, robiąc z wami automatyczny trade, dzięki czemu macie pewność, że na sto procent dostaniecie to, co kupiliście? Jak to zrobić? Klikamy register, najlepiej wybrać pierwszą opcję, czyli Robloxa, wchodzicie w store, Toilet Tower Defense i kupujecie na przykład Leprechaun Cameramana. Z kodem MEREZ macie aż dziesięć procent zniżki, więc pamiętajcie, by go zawsze sobie wpisać. Możecie wybrać płatność kartą albo opcję poniżej i zapłacić na przykład blikiem. Po opłacie wystarczy wcisnąć przycisk wyświetlony na stronie, dołączycie wtedy na serwer z botem, bot ten wyśle wam zaproszenie do trade i przekaże wam zakupiony na stronie itemek. Boom, gotowe. Za V I P-a mamy w ogóle dodatkową kolumnę za premium i ekstra tutaj za Robuxy. No my niestety nie możemy nic wydać, także sobie, widzowie, nie porobimy.
Time crate'y są, siedzą widzowie elegancko, także ktoś nawet kupuje, więc jak najbardziej możemy tutaj wrzucać. Future crate'y też siedzą i też mamy najtańsze, więc jak widzicie dzisiaj dorabiamy się widzowie kaski. Ile potrzebne nam na Hypera? Wydaje mi się, że dwadzieścia tysięcy aktualnie, dokładnie, nawet już mniej zaraz będzie. dwadzieścia tysięcy tylko za Hypera, co jest? Jaki on jest widzowie tani, naprawdę, patrząc na to, jak kiedyś chodził cenowo, to naprawdę, no ale wiecie, nic dziwnego, skoro ciągle mamy tego Injured Crate'a, Injured Titan Crate'a, no cały czas mamy w sklepie, nie? Więc tutaj widzowie, no wiadomo, że to, ta cena będzie spadała i to mega mocno. Tutaj cały czas Glebstar kupuje ode mnie, fajnie jakby jeszcze więcej osób kupowało. Zapraszam, zapraszam świeże skrzyneczki, dopiero co wyciśnięte z altkonta, zapraszam, zapraszam świeże skrzyneczki. Siemano, dobra widzowie, no może uda się sprzedać szybciutko. Mm, oczywiście, no tutaj też bardzo fajna cena za, słuchajcie, Scientist Clockmana, no mega taka rabatowa bym powiedział, także zachęcam do kupowania. Ja widzowie polatam troszkę po plazach i widzimy się, jak już będę miał troszkę więcej gemów. Dobra widzowie, mała aktualizacja, prawie czternaście tysięcy gemów, czajcie, czternaście tysięcy gemów. Pozdrawiam fana tutaj, Basic to Hyper, ty masz nick? Normalnie. Basic to Hyper, ktoś robi normalnie jak ja tutaj w serii, widzowie, pozdrawiam i mam nadzieję, że dobrze ci tutaj pójdzie. Generalnie widzowie, mamy tutaj nasze crate'y, sprzedałem Scientist Clockmana, ktoś tutaj mega dużą cenę dał i przez to kupili za tysiąc dziewięćset, za sto pięćdziesiąt Guardian Clockmana, wiem, że to jest dość tanio, ale daję tak w promocyjnych cenach, żeby to szybko widzowie sprzedać, bo nie mogę się doczekać, aż nam się uda zdobyć hyperka. Jak widzicie, jesteśmy na pierwszym, o już nie jesteśmy na pierwszym, dobra widzowie, zmieniamy? Nie, jeszcze nie zmieniamy, dobra, jakoś się to sprzeda, myślę, że jak poczekam troszkę, to na pewno to zejdzie. Aktualnie widzowie, jeżeli chodzi o mm, sprzedaż tych crate'ów, o dobra, teraz mamy to widzowie, jesteśmy najwyżej, także mi się wydaje, że jedziemy dalej. Ja z tej ceny akurat time crate'ów nie ustąpię, bo potrzebujemy widzowie troszkę tych gemów, to dwadzieścia tysięcy na hyperka, to wcale nie jest też tak mało, nie? To jest naprawdę dużo, dużo zarabiania. Zobaczcie, że to jest chyba trzeci dzień, trzeci odcinek, a jak zbieramy na tego mm, hyperka. Tylko że wiadomo, no to jest trudne, bo naprawdę, żeby zrobić takie alt konto, którym wbijecie aż tyle, no to naprawdę mi widzowie schodzi cała nocka, cały, do, do połowa dnia i dlatego też tak długo te odcinki ostatnio wychodzą. W sensie dużo ich wychodzi, bo robię też w nocy, nie? Takie wiecie, takie inne, nie od zera, ale od zera wychodzą no codziennie, bo dzięki temu, że ciągle widzowie gram. Tylko że już zaczynam się <laughs> naprawdę męczyć, w sensie jest to dość, wiecie, takie tryhardowanie, no, no jest ciężkie, wiadomo, zawsze. Ja w tym momencie widzowie czekam, mamy piętnaście tysięcy, my to robimy widzowie dzisiaj, wydaje mi się, że my to robimy, chyba na styk będziemy mieli gemów, nie? Tak mi się wydaje, jak nie, to przetraduję jakieś postacie. Dobra widzowie, jestem po tradowanku i udało nam się wbić dwadzieścia jeden i pół tysiąca gemów i wbiłem na jakąś randomową plazę, bo tamta była słaba, w sensie crate'y się sprzedały, wszystko widzowie się sprzedało, nie mamy nic, ale mamy dwadzieścia jeden i pół tysiąca gemów, no co wcale takim nic nie jest, nie? No bo to jest naprawdę dużo i słuchajcie, zobaczmy, gdzie najtaniej znajdziemy tak, takiego hyperka. Najlepiej by było za dwadzieścia tysięcy, bo jak widzieliście, dało się, widzieliśmy nawet takiego za dwadzieścia tysięcy na nagraniu, także fajnie by było go znaleźć, tylko problem jest taki, że czuję, że teraz nagle, wiecie, będą takie ceny blisko dwadzieścia jeden tysięcy i w sumie tyle. I jeszcze jedno mnie mega irytuje. W momencie, kiedy zmieniam Trading Plaza przez ten przycisk tutaj w grze, to jak widzicie, ciągle gra się zacina albo bardzo długo się ładuje. No tutaj się udało, ale niekiedy jest tak, że dosłownie ładuje, ładuje, ładuje i załadować nie może. Chyba że to chodzi o to, że wtedy za dużo osób się tu łączy, nie wiem sam, ale jest to mega dziwne. I widzowie, znowu za dwadzieścia tysięcy trzysta. Dobra, jak spytamy w sumie tą osobę, czekajcie, dobra, sprawdźmy tutaj. Spróbujemy zaoferować, wiecie, dwadzieścia tysięcy. Okej. Czy ja mogę tutaj, widzowie, coś zaoferować, czy raczej ma tutaj wyrzucone? Nie, no siedzi i ma already pending, widzowie, czyli ktoś tutaj już wysłał. No słabo, bo chciałem zaoferować za dwadzieścia tysięcy. Myślę, że przeszłoby, że no żeby się udało. Najgorzej, widzowie, na tej plazie wygląda Titan Clockman. Ktoś go wystawił za dwa i pół tysiąca, co jest mega dużą ceną i raczej taką, no bym powiedział, nieopłacalną, nie? No bo dwa i pół tysiąca, widzowie, za Titana Clockmana mega się nie opłaca. Dobra, lecimy jeszcze tutaj i patrzcie, klikam i w tym momencie czy mnie wrzuci? No bo niekiedy naprawdę jest tak, że nie da się wejść, nie? To jest mega irytujące. Dobra, widzowie, ciśniemy i zobaczmy, czy czeka na nas jakiś pan hyperek. Widzowie, nareszcie się to udało. Naprawdę jesteśmy już na jakimś tam, no nie na połowie drogi, ale na początku takim dobrym, bo no hyperek oczywiście będzie spadał z ceną i to mnie troszkę martwi, że teraz go kupię, on spadnie z ceną, będę miał mniej tak naprawdę tych gemów wtedy, ale i tak go kupimy, potrzebujemy go do kolekcji, widzowie. Musimy też kupić tego Golden Future Large Clockmana, może wtedy wymienimy tego hyperka na to i dołożymy gemy, wiecie, no zobaczymy, albo szefa Clockmana. Bardziej stabilny będzie szef Clockman, bo go nigdy nie będzie aż tak dużo, a ten Godly będzie ciągle rósł, także widzowie ten Golden, więc tutaj nie, aż tak się na pewno nie opłaca. Dobra, pójdźmy jeszcze na jakąś plazę, jeżeli nie będzie w miarę fajnej ceny, to myślę, widzowie, że możemy dołożyć te trzysta czterysta gemów i po prostu, no, zróbmy komuś dzień, kupmy hyperka po prostu, bo no, na pewno ktoś chce sprzedać więcej niż dwadzieścia tysięcy. Nawet fajnie, jakby ta cena długo się utrzymała, no bo skoro kupujemy, to lepiej, żeby była, wiecie, duża, a nie spadała ciągle. No dwadzieścia jeden trafiłem, ja nie mogę, widzowie. Mieliśmy nawet fajną cenę, dwadzieścia przecinek trzy, no a teraz mamy dosłownie dwadzieścia jeden tysięcy. No za dwadzieścia jeden to nie kupię. Nie, bo ja wiem, widzowie, że ja robię wszystko na szybko i generalnie troszkę tracę na tym, co sprzedaję niekiedy, ale no w tym wypadku na pewno nie dam więcej, nie ma opcji. dwadzieścia przecinek trzy, dobra widzowie, bierzemy go i mamy hyperka. Wow, dobra, gratki, gratki dla samego siebie. Widzowie, jesteśmy szczęśliwymi posiadaczami hyperka, co jest już całkiem niezłym wynikiem, no bo mieć takiego hyperka, widzowie, a nie mieć, to naprawdę duża różnica. Weźmy Leprechauna dodatkowo, no i nie wiem, Future Large Clockmana, co jeszcze możemy sobie założyć? Tak naprawdę nieważne czym zagramy, to mamy już tyle postaci, tak dobrych postaci, że naprawdę, no widzowie, nawet możemy Guardianem grać, nie? Guardianem Clockmanem. Tak naprawdę no wszystko możemy zagrać. I jeszcze tak patrzę, bo kupiłbym, widzowie, coś jeszcze. Skoro, skoro już mamy te gemy, to fajnie by było mieć jakieś inne też postaci. Kamera Reaper Drone to by się przydało, bo nie mam nic na stuny. Znaczy mam, ale bardzo słabe, nie? Bardzo słabe te postacie.
No i tak patrzę tutaj, widzowie, czy coś mamy fajnego i za bardzo nie widzę. Jakby coś, jak wyobraźcie sobie, że przechodzimy i nagle ten golden jest za tysiąc gdzieś, ale byśmy kupowali od razu, ale byśmy polecieli. Dobra, widzowie, myślę, że Titan Cloverman, ale on drożeje, widzowie. Ja, ten ziomek to naprawdę drożeje. Nie gra nim dużo osób, w sensie naprawdę mało kto nim gra, jak tak patrzę, ale on mega drożeje, no bo już tego święta nie będzie, tak samo jak Corrupted Kamerka, wszystko to, widzowie, drożeje. Ja bym kupił Mewinga, wiecie? Bo Mewing jest O P i chcę go mieć w swoim, w swojej ekipie, w swoim tutaj teamie, plus widzowie dodatkowo no taki Mewing później będzie oddawał na Endlessie, także naprawdę będzie spoko. No i mamy, widzowie, jeszcze pięćset osiemdziesiąt dwa, czyli moglibyśmy kupić, no Titana Clockmana nie kupimy, ale widzowie coś tam kiedyś kupimy. Na razie nie kupuję, skoro tak to wygląda, to może po prostu jeszcze nic nie kupujmy. I w tym momencie, widzowie, mamy Mewinga, możemy zagrać Mewinga w tym odcinku, Hyperka, no i Guardiana, żeby slowował, nie? Więc tutaj możemy sobie coś takiego zagrać. Kto coś otworzył? So Upgraded Titan Kamerka. Najgorzej, najgorzej, no niestety nie ma farta, a my, widzowie, lecimy przetestować naszego Hyperka w boju. Mamy go, widzowie, w końcu, dobra, nie? No musicie koniecznie zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwonem i do następnego odcinka, widzowie, bo generalnie no, na, na następnym odcinku będziemy losowali. A teraz lecimy jeszcze sprawdzić co i jak. Ale widzowie, żeby poczuć smak wakacji, poczuć smak zwycięstwa, zdobycia tego hyperka, no to musimy oczywiście zagrać, wiadomka. I widzowie, też Mewingiem gram, no bo Mewinga też tak naprawdę kupiłem. Także pierwsze co to go postawiłem i teraz, widzowie, mamy Clockwoman razem z Mewingiem. Myślę, że sobie tutaj na luzie poradzą. Oczywiście będzie miał bardzo malutkie cooldowny, no bo sam w sobie Mewing ma zero dwa, także widzowie, naprawdę będzie to wyglądało dobrze. Leci Explosive Flying Toilet, ale my wszystko, widzowie, stunujemy, dajemy radę na luziku się tutaj wybronić, także wygląda to prześwietnie. Oczywiście, no później zaraz wiedzie, widzowie, Hyperek i mamy go, mamy tego ziomka, który bardzo długo był najlepszą postacią na Endlessa. Niestety troszkę to, widzowie, upadło. I teraz no już raczej, no raczej ludzie mają szefa Clockmana, mają, widzowie, Golden Future Large Clockmana, mają Upgraded Titana Clockmana. Także ogólnie topka na Endlessie jest przejęta przez najbogatszych ludzi w tej grze. No to nie jest jakby żadne tutaj, nie wiem, dziwne, tajemnicze zjawisko i nie jest to no nic po prostu takiego wow. Po prostu no, kto jest, widzowie, bogaty, ten zawsze sobie przejmuje tego Endlessa w tej grze i jest to słabe, no pewnie, że tak, bo ja też tak uważam, ale widzowie, no generalnie, nawet ja <laughs> powiem wam tak, najlepsze jest to, że nawet jeśli ja jestem tutaj bogolem w tej grze, to no mam pewien problem, bo ten problem objawia się czymś takim, że ja nawet z tymi najlepszymi postaciami nie potrafię, widzowie, solo na Endlessie wbić sobie rangi na topkę, ale mogę na przykład sobie kupić upgraded Titana Drilla i pewnie tak zrobię, bo już się wkurzyłem, że nie mogę tego wbić i wiecie, totalnie, no, no jestem słaby, jestem słaby, nie potrafię tego wbić, nie wiem, nie chce mi się, widzowie, tego nawet wbijać, nawet gdybym potrafił i w końcu znalazł strategię na to solo, oczywiście solo, bo ja nie lubię grać, widzowie, duo czy, czy jakiś trójek, Raczej grają ludzie duo i wtedy wbijają w duo tą topkę i dlatego pewnie ja nie mogę wbić, bo solo jest zbyt trudne albo po prostu się nie da. Ewentualnie się da, ale trzeba się, widzowie, tak namęczyć i siedzieć godzinami, że naprawdę to siedzenie godzinami na endlessie w ogóle mnie nie jara. No, jest to nudne i no powiedzmy to tak, że jest to nudne i po prostu dopóki oni tego endlessa nie dadzą tak, że będzie można razy dwa speeda odpalić, albo nie wiem, jakoś to usprawnią, żeby to był fun większy. Oprócz tego, że stoimy i siedzimy, nie wiem, po trzy cztery godziny, albo nawet osiem godzin, żeby to do topki się wbić, bo to naprawdę, no wyobraźcie sobie, że siedzicie na przykład cztery godziny, macie już jeden wave do tego, żeby wbić się do topki i nagle wasz internet wywala, nie? Po prostu, no przecież może się to zdarzyć, bo internet często potrafi wywalić nawet, widzowie, w jakichś dużych miastach, ja też jestem w jednym z większych miast, no i generalnie nawet tutaj, widzowie, internet potrafi tak o sobie nagle wywalić. No to nie jest to nic dziwnego, do tego to już przywykłem, no ale słuchajcie, Endless Mode do tego nie, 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 nie przywykł, że tak powiem. No i raczej po prostu się wywali, no wywali się giereczka i cały trud włożony w te wszystkie godziny przepadnie. Dlatego ja się, widzowie, tego boję i po prostu nie mam w ogóle ochoty grać w takiego Endless Mode'a. No, no niestety, jakoś tak mnie to nie ciągnie, nie? Dlatego wolę sobie upgraded Titana Drilla kupić i póki nie ma lepszej nagrody jak ten Ultimate, ten Drillman, który szczerze to jest mega słaby i nikt go nawet nie używa, żeby coś tam robić. Także widzowie, upgraded Titan Clockman go totalnie deklasuje, no ziomek jest po prostu A tier, nawet S tier, taki najlepszy S S i do tego, widzowie, no jest potężny. A ten upgraded Titan Drill to bym powiedział, to tak średniawa troszkę. W ogóle zrobimy sobie wi- dzisiaj, widzowie, coś ciekawego, bo mam taki plan, żeby na nowo zrobić tier listę. Pamiętacie, jak kiedyś zrobiłem tier listę na mm, tier makerze? No i teraz by można było w sumie to też zrobić, bo w sumie czemu nie? Zagrałbym sobie meczyk i wtedy pooceniał, widzowie, te wszystkie postacie, które istnieją. Od najmniejszych, czyli od jakichś tam, widzowie, basiców, do wszystkich mityków, godly, ekskluzywów i generalnie wszystkiego, widzowie, co się da. Także bądźcie gotowi, bo najpewniej dzisiaj albo jutro wleci taka tier lista i zobacz, zobaczymy. Zobaczymy, czy jak wleci tier lista, to czy ludzie się ze mną zgodzą, czy jednak powiedzą, co ty, Merez, gadasz, ty chyba jesteś jakiś, nie wiem, pijany, co ty gadasz, Merez? Nie wiem, no totalnie. Także widzowie, będziemy mogli się pokłócić, będzie, będzie moment do pokłócenia się. Jak myślicie, fajnie, prawda? Ja też lubię się kłócić na tier listach, żeby mówić, że ej, jednak nie masz racji, ale to ty nie masz racji i tak dalej. Także widzowie, jak ktoś lubi się pokłócić, zapraszam na odcineczek z tier listy dzisiaj albo jutro. Dobra widzowie, udało mi się ustawić przepotężną armię, tutaj trzech Mewingów, do tego Hyperki dwa i słuchajcie, bardzo dobrze to idzie, oczywiście Clockwoman tutaj wspiera i dajemy, myślę, że jeszcze jednego tutaj wrzucimy, tylko on tak, widzowie, no mało ma miejsca, mało ma chłopak mi miejsca, dobra, udało się, no i udało się, nie no bratku, jesteś tutaj z nami, także w tym momencie, widzowie, czterdziesty drugi wave'ik, dość długo, przyznaję, bo na początku źle ustawiłem Mewinga i troszkę mi schodziło rozwalanie tych skibidi, także nasz czas będzie dość e, słaby. No nie ukrywam, że czasowo troszkę się tutaj nie wyrobimy, Ale może jakoś tutaj, wiecie, troszkę pofruniemy z czasem, jak się odpalą te hyperki, dlatego w tym momencie robię ich więcej. Wiadomo, stuny nam się przydadzą i to jest bardzo mocne, więc tutaj wiadomo, że mewingi mega oddają, ale widzowie bardziej czekam na to, żeby po prostu jeszcze więcej bić, bo jak widać na razie jeszcze nam tutaj brakuje. Brakuje nam do takiego mega szybkiego rozwalania przeciwników. Poza tym, no, wydaje mi się, że dlatego, że hyperek jest bardziej taki przystosowany do Endlessa, wiecie o co chodzi? On po prostu, no, na takie mapy, gdzie jest pięćdziesiąt wave'ów maksymalnie, czy to Nightmare, czy to właśnie tutaj Time Factory, no to a o hardzie i reszcie to nie wspomnę. No to tam widzowie, a raczej tutaj, bo aktualnie tutaj gramy, no to nie da się widzowie wyrobić tych hyperków zbyt wiele, no i po prostu no to jest takie, że no nie damy rady, nie damy rady aż tylu poulepszać, aż tyle tego ogarnąć, przez co tak naprawdę no jego potencjał widzowie na takich mapach się marnuje, no nie ma co ukrywać, bo tak naprawdę ciężko jest poulepszać. Patrzcie, ja stawiam kolejnego, a tutaj jeszcze mamy ziomka za trzydzieści pięć tysięcy, no jest to mega trudne do ulepszenia, są bardzo, bardzo drodzy, no po piętnaście tysięcy widzowie, sześć, cztery, jeszcze później trzydzieści pięć tysięcy, no ale i tak jest to lepsze niż Titan Present Man. Ja nie wiem, dlaczego nadal Titan Present Man jest tak słaby, w sensie ja rozumiem nerfa, że on był mega dostępny wszędzie i w ogóle zrobili nerfika przez to, ale no nie rozumiem tego, dlaczego on jest nadal aż tak, widzowie, słaby, nie? To jest w sensie, powinien mieć chociaż troszkę tej miłości, żeby troszkę tego Mikołaja naszego, no zbafowali z powrotem, chociaż trochę obrażenia, skoro aż się tyle na niego wydaje, bo czterdzieści tysięcy, że to jest najwięcej, widzowie, jeżeli chodzi o ulepszenie jakiejś jednostki tak naraz. Oczywiście no w całości i tak Hyper będzie droższy, ale i tak widzowie, no taki Titan Present, żeby nagle był mm, próg za czterdzieści tysięcy, przeważnie do tego progu nie wytrzymujemy i zaczynamy ulepszać coś innego, bo po prostu brakuje obrażeń. Właśnie to jest najgorsze, że ten próg takiego ulepszenia zioma no jest naprawdę za duży. Jest za duży i później są problemy i przez to widzowie nie da się tego jakoś fajnie wyrobić. Mamy szesnastą minutę, także tak jak mówiłem, niestety no czas słaby, czas bardzo, bardzo słaby. Nie idzie to nam widzowie najlepiej. Postawiłbym tutaj hyperka, ale jak tak patrzę, to chyba średnio z tym będzie. No dawaj tego hypera! Ja go potrzebuję, nie, no naprawdę widzowie, nie mogę postawić hyperka, no nie wytrzymam. Dobra, tutaj go postawię. Za piętnaście dajemy, no i za trzydzieści pięć nawet nie ulepszam, bo to no nie ma na to czasu. Dobra, to Santa T V wyleci, no i widzowie, może tutaj się uda? Chociaż nie, no na pewno tyle nie nazbieram. Nazbieram tyle widzowie, czy nie? Raczej nie. Więc dajmy tą Clockwoman, gdzie ona jeszcze ma zasięg, zobaczmy. Halo, halo, ja potrzebuję wiedzieć, jaki masz zasięg, dobra? Dotąd tylko, rozumiem. Czyli potrzebujemy postawić go gdzieś po boczku albo z tyłu tutaj po prostu i zróbmy widzowie za piętnaście tysięcy. No i tak naprawdę tyle. Więcej już nie zrobię. Znaczy zrobię, jeszcze mogę tutaj Mewinga wrzucić, ale tak naprawdę to tyle. No i widzowie, lecimy szybciutko, bo siedemnasta minuta to jest naprawdę no taki słaby wynik. Dawać, dawać, nawalamy, nawalamy chłopaki. Jedziemy tutaj mocno, dobra, dwa Mewingi jeszcze tutaj. No ten jeden net się nie łapie na cooldowny, także odwaliłem widzowie. Tutaj musiałbym go wrzucić. O, proszę bardzo, tutaj. I jeszcze jednego tutaj. No i w tym momencie lecimy po całości. Dowadź, dowadź, dowadź. siedemnasta minuta I widzowie, piętnasta sekunda, dość długo, niestety, ale plus jest taki, że ziomek jest dopiero tutaj, także jako boss jest bardzo ładnie rozwalony, tylko problem z czasem, no bo ja na początku troszkę odwaliłem z mewingiem i przez to troszkę dłużej mi tutaj, widzowie, zeszło na ulepszaniu i generalnie rozwalaniu, ale siedemnaście minut i widzowie dwadzieścia osiem sekund, nie jest tak źle. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Udało nam się, widzowie, zdobyć hyperka. Piszcie w komentarzu, co kolejnego powinienem zdobyć. Jaką postać teraz zdobywamy. Dajcie koniecznie znać. Dzięki za obejrzenie i siemanko.